Grzałka akwariowa z termostatem AQUAEL Comfort Zone Gold to jedyna na świecie grzałka, której styki termostatu pokryte zostały warstwą złota. Złoto to metal w wysokim stopniu obojętny chemicznie, który praktycznie się nie utlenia. Pokrycie złotem styków termostatu znacznie wydłużyło żywotność grzałki Comfort Zone Gold przy zachowaniu wysokiej precyzji jej działania. Gwarantuje to wieloletnie i bezawaryjne działanie urządzenia. Każdy pojedynczy egzemplarz grzałki Gold przed przekazaniem go w ręce użytkowników jest komputerowo testowany i kalibrowany w profesjonalnym laboratorium AQUAEL. Nowe grzałki Comfort Zone Gold są dostępne w ośmiu modelach, mogą więc znaleźć zastosowanie praktycznie w dowolnej wielkości zbiorniku, zarówno słodkowodnym, jak i morskim.